W walentynki zamówiłem kwiaty dla dziewczyny, z którą się tak trochę spotykałem. Nic poważnego, ale pomyślałem, że to będzie miły gest. Coś drobnego. Byłem w pośpiechu i wpisując jej adres, wpisałem go za szybko. Nawet nie zauważyłem, że pomyliłem dwie cyfry w numerze mieszkania. Kliknąłem złóż zamówienie i poszedłem dalej zajmować się swoimi sprawami. Kilka godzin później dostałem potwierdzenie dostawy, ale od niej żadnej wiadomości. Zero dziękuję, zero są piękne, nic. Cisza. Następnego dnia dalej nic. Trzeciego dnia pomyślałem, no dobra, jasne, koniec tematu. Trochę przykre, ale trudno. I wtedy ktoś zapukał do moich drzwi. Przede mną stała kobieta z tymi kwiatami w rękach. Na początku jej nie poznałem. Powiedziała: hej, to trafiło do mojego mieszkania. Prawie je wyrzuciłam, ale były zbyt ładne. Pomyślałam, że spróbuję je oddać właścicielowi. Ja na to: o, wow. Tak, to były dla kogoś, kto w sumie nawet nie odpowiedział. Uśmiechnęła się i powiedziała: ich strata. A potem, zanim wyszła, zaśmiała się lekko i dodała: masz dobry gust. Jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebował pomocy w wyborze kwiatów, mieszkam tuż za rogiem. Stałem tak jak idiota, trzymając te teraz już trochę niezręczne kwiaty, myśląc, czy to się właśnie wydarzyło? Następnego dnia wysłałem jej nowy bukiet. Proste, żółte tulipany z karteczką. Pomyślałem, że zasługujesz na własne. Po południu wsunęła pod moje drzwi żółtą karteczkę samoprzylepną. Było na niej napisane: wysyłasz kwiaty wszystkim swoim sąsiadom, czy tylko ja miałam szczęście? W ten weekend poszliśmy razem na kawę. Rozmawialiśmy przez jakieś 2,5 godziny, nawet nie zauważając, kiedy minął czas. Potem zrobiliśmy to znowu. I znowu. Teraz mija prawie rok. Nadal jesteśmy razem. Ona wciąż żartuje z tego, że nie umiem poprawnie wpisać adresu. Ja wciąż kupuję jej tulipany od czasu do czasu, zwłaszcza wtedy, gdy nie mam pojęcia, co innego zrobić. Śmieszne, jak jedna pomyłka w numerze okazała się tym właściwym numerem.